Bardzo proszę, pan poseł Zimoch.
Dzień dobry Państwu. Ponieważ kocham kolarstwo od lat i znam tutaj panów, będzie mi bardzo przykro powiedzieć to, co zobaczyłem. Jeśli taką strategię, proszę Państwa, pokazujecie w Sejmie i z taką strategią dajecie się do Ministerstwa Sportu, to nie gniewajcie się, kochani. Nie macie czego szukać. To wam przede wszystkim jest potrzebna pomoc w odpowiednim przygotowaniu i zarządzaniu związkiem. Panie Tomku, B M X. O jakich B M X-ach my mówimy? W Polsce ilu zawodników uprawia B M X? W Polsce jeździ się masowo na rowerach szosowych i M T B. Dlaczego w strategii nie powiedział pan, nie pisnął pan nawet jednego słowa? Gdzie chcemy z B M X-em? Mamy trenerów? Mamy zawodników? To budujmy tory na razie, jeżeli pan już mówi o tym B M X-ie, ale zupełnie inaczej, jako popularyzację, ale nie mówmy o wielkim wyczynie. Jest mi naprawdę bardzo smutno po tym, co pan tutaj przedstawił. Dlaczego nie mówicie nic o tym, że w marcu ma być już przeprowadzona licytacja toru? Dlaczego w strategii na rok dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty ósmy nie ma ani słowa o tym, co będzie w Tokio? Ale ja skończę. Jeżeli chcecie szukać pomocy nie tylko w ministerstwie, ale u nas posłów, to naprawdę musicie przewartościować swoją przede wszystkim pracę i swoją wizję. To jeżeli inna strategia, to ja zapytam, dlaczego kolarze obecnej kadry torowej są skłóceni z trenerami i każdy ma nowego trenera? Swojego trenera, nie nowego. Powiedzcie tu dzisiaj, jaki macie program, jaki plan działań związany z występem na Igrzyskach Olimpijskich. Czy ktoś z was wie, kiedy zawodnicy powinni jechać? Choćby ze względu na to, jaka jest różnica czasowa, klimatyzacja i tak dalej, i tak dalej. Powiedzcie szczerze i odważnie, kogo w ostatnich trzech latach wychowaliście i jaki talent wypielęgnowaliście. A może jest odwrotnie, może ci utalentowani na skutek tego, co się dzieje, rezygnują i wielu dobrych, młodych, fajnych zawodników z kolarstwa odeszło. Dlaczego nikt z was nie mówi, że jeden z najbardziej utalentowanych kolarzy, Filip Maciejuk, został skreślony z listy stu?
Dlaczego tu milczycie? O tym milczycie? Jeżeli chcecie pomocy, to mówcie szczerze i otwarcie. Jeśli sami nie potraficie kierować tym związkiem, jeśli sami nie potraficie się zorganizować, to zwróćcie się o pomoc, bo w Polsce dzisiaj o taką pomoc w kierowaniu związkiem można się domagać. Panie Tomku, pan powiedział o akademii. Kiedy pan to mówił, to ja sobie zajrzałem. Cztery lata temu w Wadowicach była konferencja prasowa i zapowiedział pan stworzenie akademii pana i Majki Włoszczowskiej. To był rok dwa tysiące szesnasty. Niech mi pan powie coś więcej o tej akademii. Działa, istnieje? Mówi pan, że mają być tworzone nowe. Panie Tomku, nie w B M X-ie będziemy odnosić sukcesy, a musimy pielęgnować tor i kolarstwo. Mówi pan o akademiach. A dlaczego nie mówi pan i nie chwali się, że są przecież szkółki? W Polsce jest ich dwieście w całym kraju. Dlaczego nie mówi pan, że jest Narodowy Program Rozwoju Kolarstwa, w ramach którego w szkołach podstawowych działa właśnie dwieście szkółek kolarskich? Najzdolniejsi ze szkółek przechodzą do kolarskich ośrodków szkolenia sportowego. Takich ośrodków jest szesnaście. W B M X-ach, do tego wrócę, jest przecież kilku trenerów. I sami też musicie ocenić, że nie są to trenerzy, którzy porwą i to, co tutaj mówicie, nie ma szansy na zrealizowanie w najbliższych latach. To, o czym pan mówi o B M X-ach, to jest przecież bardzo duże pole ryzyka. Tu trzeba myśleć głównie o kolarstwie szosowym i o M T B. Niech mi pan powie, ilu trenerów z kolarstwa w ostatnich trzech latach uczestniczyło w programie szkolenia w Instytucie Sportu? Wszyscy? To świetnie, a mnie się wydaje, że żaden. Albo na palcach jednej ręki można by policzyć, którzy z tego korzystali. Ja, gdybym był na waszym miejscu, to po pierwsze, bym się wstydził za taki program i za taką prezentację, którą przygotowaliście. Po drugie, bym uderzył się we własne piersi. Jeśli szukacie pomocy, jeszcze raz mówię, u posłów i w ministerstwie, to powinniście naprawdę wszystko zrobić, żeby przekonać do tego, co, co rzeczywiście u was się dzieje. Na takiej zasadzie mm, i obawiam się, że w oparciu o to, co prezentujecie, nie mamy szans na to, co będzie się działo w Paryżu i w Los Angeles.
Na takie piękne, piękne mm, słowa. Musicie sobie wyraźnie powiedzieć. I sami musicie o tym zdecydować, jeśli rzeczywiście chcecie w tym związku pracować i chcecie stworzyć zarząd z krwi i kości, to sami musicie zrobić burzę mózgów. Naprawdę, możecie pięknie mówić o B M X-ach, ale samego środowiska nie oszukacie na ten temat. Posłów być może wielu tak, bo pokażecie kolorowy obrazek toru kolarskiego i to jest piękne. To jest fajne, rzeczywiście widowiskowa konkurencja. Panie Tomku, ile medali jest w B M X-ie na igrzyskach do zdobycia? No niech pan powie, ile? Cztery. Cztery. Tak, ale generalnie mamy osiemnaście. Mój wniosek jest taki, że jeżeli chcecie i kochacie kolarstwo tak jak ja, to naprawdę trzeba zdecydowanie inaczej, inaczej działać. Wizerunek, jeżeli nawet chcecie poprawić wizerunek, który rzeczywiście jest fatalny, to też musicie inaczej to przedstawiać. Dziękuję bardzo.